Hej, witam wszystkich oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Binding of Isaac Afterbirth Plus. Teraz spróbujemy właśnie te podejście. Fear Him. Już chyba rozumiem, o co chodzi w tym challenge'u. <laughs> Czy ja bym chciał to otwierać? Nie, nie chciałbym tego otwierać. Przewalone, naprawdę przewalone, ale fajnie, że możemy tutaj jakieś przedmioty zdobywać dodatkowe. I to się liczy. Że co ja się pytam? I tak z Blowem co poziom mam walczyć? Okej. Cholera. No nie mogę tak przed nim. Jestem zbyt powolny, żeby tak przed nim uciekać. Okej. Cholera jasna. Pogrzmiało tam Edmunda, czy co? Pogrzmiało ich? Tyron. Co to ma być za challenge? <laughs> Na górę, na górę, hop, hop, hop. A może się uda go pokonać za pierwszym razem. Bez jakiegoś powtarzania challenge'u. Byłoby spoko. Yes. Jest bardzo ciężko. Ale ja się postaram, bo tak czy siak będę musiał potem robić tę powtórkę. No chyba mi się tak wylosowało, że jest ten. Okej. Aj. Restart.
Czyli ja naprawdę muszę... Wiecie co? Może sobie nie utrudniajmy życia. Okej, myślę, że ten przedmiot, jaki znaleźliśmy, jest naprawdę bardzo w porządku. Że jest naprawdę bardzo, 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 bardzo w porządku. Ponieważ daje nam osłonę, a jak nas coś uderzy, to on leci na przeciwnika i go bije. Czyli brzmi jak jakiś plan. My po prostu będziemy się chowali w kącie, a mucha będzie robiła za nas już wszystko. Brzmi jak jakiś naprawdę świetny plan. Jestem bardzo ciekawy, co uda się nam odblokować. Czyli co jest do odblokowania za pomocą tego challenge'u. Okej, blow. No, to był naprawdę świetny pomysł. Dobra, uciekamy. B, B, B. Nawet ci tam pomogę. I daliśmy radę. Binki. To jeszcze daje totalne losowe statystyki. Czy mi właśnie zaraz zwiększyło Tears Upa? Tak, to mi jeszcze zwiększyło Tears Upa. A, never mind, ale potrzebujemy przede wszystkim przeżywalności na tych poziomach. Przede wszystkim potrzebujemy przeżywalności. A powinno być naprawdę bardzo spoko. Dobra, rozwalmy to. Złote klucze powinny być naprawdę bardzo spoczy, o ile będziemy spotykali jakieś złote skrzynki. Fuck. Tutaj. Dobra. Lecimy na... No. Kurde, wytrzymaj to dziadostwo. Kurde, Lemon Party też mogłoby być przydatne. Zakładam, że może to być challenge składający się z tego, że na każdym poziomie będziemy walczyli z takim blowem. A, to już my tutaj bossa mamy.
A może zamiast jednego będzie teraz dwóch? Oby nie. Oby się nie zwiększało ich co poziom. Znaczy to będzie naprawdę bardzo smutne. No, w sumie challenge, no. W sumie challenge. Czym ty jesteś? Czyli pająki. I muchy. Okej. Okej. Powiedzmy, że mi to jak najbardziej pasuje. <laughs> Lećmy po prostu już na tego bossa. Będziemy mogli... Magic Mushroom. Bardzo bym się ucieszył z tego powodu. Guppy Paw. A to nie Guppy's Paw, tylko Mini masz. Ja już zapominam. Ja już naprawdę zapominam. Dobra. To jest plan. Lecisz i robisz swoje. Cholera. Nie chciałem akurat tego zrobić. Nie miałem to na myśli. Tego autora akurat nie miałem na myśli. Cholera. Więcej tych obrażeń dostań. I ta mucha mi robi grę. Podziękuję. Ja naprawdę podziękuję po prostu za to niżej. O, mamy. Mamy coś świetnego na sam początek. Dobrze, że mamy klucz chociaż. Ale to jest nasz ostatni klucz. To nie mamy nic więcej. No. Ale mnie wywaliło. Chamsko. Większy obszar zasięgu naszych łez też jest spoko. Też jest to naprawdę bardzo spoko opcja. Mamy klucz. To nie był klucz.
Okej. Tutaj nic. HP, tak, potrzebujemy przeżywalność. Potrzebujemy bardzo, bardzo przeżywalność. Okej, to jeszcze powoduje, że to przez przeszkody przelatuje. Spoko opcja. I'm excited. Move and speed. Move and speed na te bloby też jest świetny. Bo potem jest ciężko jest uniknąć przede wszystkim jego laserków, nie? Jak mamy odpowiedniego move and speeda, to możemy po prostu tak na szybko uciec. Wiecie, co chodzi, bo jak mamy tak speeda podstawowego, to potem jest takie... Przeważnie nas potrafi ten... Okej. Idziesz, idziesz tam, przyjacielu. Idziesz i bijesz. Dobra. Jak ja lubię tą muchę. Wow. <laughs> Byleby jak najszybciej skończyć ten challenge, ale musimy dojść aż do serca. Ale jak podniesiemy Soy Milk, to już będzie tragedia. Obyśmy takiego coś w tym stylu nie znaleźli. Bo inaczej to będzie tragedia. Tak, ciężko widzę. Za mało hajsu, żeby wejść po itemy tam. Ale nie można powiedzieć, że to nie jest dość śmiechowe. Wow. I cóż to jest? Ulala, damage nam zmniejszyło. Czyli to jest takie se. Takie se to było. Okej. Aha, tutaj nie ma totalnie nic. Lecimy sobie na dół. Tędy?
Więcej staffu, więcej staffu. Tutaj także nie ma nic, czy mi się tylko zdaje? Jak ja nie lubię, nienawidzę tych klątw. Naprawdę. Chodźmy tutaj na lewą stronę. Tak, ciężko. Bardzo ciężko. Tutaj na dole byliśmy. Tutaj także byliśmy. To jest taka praktycznie amnezja. Tylko gorzej. Tutaj jest secret. Dobra, tutaj. To jest jedyna prawilna droga, gdzie nie byliśmy. Jestem święcie o tym przekonany. Jeśli się okaże, że to jest znowu nie ta droga, to nie wiem. To nie wiem, co ja zrobię. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co ja zrobię, ziom. Okej. Dobra. Zbierajmy, zbierajmy, bo to mogą być HP upy. HP upy i tak dalej. Wiecie, co ja mam na myśli. Dobra, leć, muszyszko. Leć i bij. Dobra. O, HP. Necropolis 1 dopiero. Byłbym skłonny nawet przegapiać przedmiot, byleby iść do przodu trochę szybciej. Upierdliwy ten challenge jest. Bardzo upierdliwy. Dlatego byłoby fajnie, jeżeli po drodze byśmy znaleźli ten trash room. Byłoby fajnie, ale czy się uda, to już inna kwestia. Damage może mamy słaby, ale Tears Upa mamy niezłego. Tears Upa mamy naprawdę niezłego. No, padajcie, padajcie. Cholera.
Zrobiliśmy to, ludzie. Brother. O, jaki świetny item pewnie. Przekonamy się, cóż to jest za nowy przedmiot. Nope. Nope. A, dobra. To już. Cholera. Przewalone pomieszczenie. Bardzo przewalone. Trzeba było zrobić tak od razu. Trzeba było. I patrzcie, jak tutaj fajnie pozbieraliśmy serca z monet. To jest takie fajne. O! Więc to jednak nie było to, co myślałem. Czyli faktycznie znaleźć jakiś początkowy item, który pozwoli jakoś przeżyć tego blowa. A potem jest naprawdę z górki. Tak. Niczego innego się nie spodziewałem. Szczerze, nawet sobie chcę zrobić tak. I znowu mamy shot speed. To było takie sam. Co ja mogę walczyć o klucz? Pewnie wypadłoby zupełnie coś innego. Gilotynka. Ale to, że mamy muchę, to będziemy mieli trochę bardziej wyczucie. Ciężko się tym steruje. Ale z drugiej strony mam większą osłonę, większy damage i w ogóle, nie? Jakby jeszcze znaleźć ten item. Ten item od... A, tutaj nic. Od powielania familiarów to byłoby cudne, to byłoby naprawdę bardzo cudne. A, lecimy tutaj. Baterię to nie użyjemy. Klucz podniesiemy. No nie, serio?
Mhm. Dobra, tym typem się nie musimy przejmować, ale on idzie i denerwuje. I znowu mamy osłonę na te serca. Okej. Nie możemy tylko... I znowu mamy na to osłonę. To jest cudne, to jest naprawdę cudne. A <laughs> tak de facto mamy zero monet cały czas. Mhm. Teraz mam podwójną monetę. Ja się chyba naprawdę o nic nie muszę martwić w tym challenge'u już. Jest już spoko. To chyba było takie sobie. O nie, upgrade. Nie mówcie, że potem będę musiał walczyć z trzema. Okej, znowu mamy. O cholera. Który to jest dobry? Dobra. Dobrze zrobiłem. Same ciekawości są tutaj, jaka jest pułapka. No to nawet to by odepchnęło, <laughs> żeby nie iść na to. Tym razem dobrze podniosłem. XL. Cholera jasna, no. No tak być nie może, no. Tam respi trochę tego staffu do pokonania. Ale dla nas to nie problem. XL to będziemy się tutaj tułali, tułali, tułali. Ale z drugiej strony jak znajdziemy bossa szybko. Wow. Wow. Tylko jeden.
Jest naprawdę świetnie, jest naprawdę świetnie. I co mamy? HP. <laughs> Aha, czyli tutaj też mamy pokonać Blowa. W sumie ze stopą nie walczyliśmy, nie? Okej, mamy zaliczony challenge. O, czyli to są challenge takie, że możemy sobie jeszcze troszeczkę ułatwić nasze postacie. Pokemons. No cóż. Ale to byłoby na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, ludziska, i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie.